Nie biegłam jeszcze z taką przeszkodą na trasie.
Jak przeżyje się to, to chyba się przeżyje już wszystko.
Pierwszy raz, na pewno nie ostatni!
Przeszkody myślę, że troszeczkę takie bardziej intensywne.
Wyzwanie.
Uważam, że tu jest teren bardzo zróżnicowany, bardzo ciekawy położone są przeszkody, są kapitalne, naturalne przeszkody.
Ważne jest to, żeby sobie pomagać na przeszkodach. Bardzo ważne. Panowie mogą pchać za co chcą.